Casedrop kropka e u. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnóż swój ekwipunek na święta. Korzystaj z natychmiastowych wypłat skinów. Odbieraj codzienny bonus, nawet do stu złotych. Casedrop kropka e u. Otwieraj skrzynki za P S C, Blik, S M S lub przelew. Link w opisie, polecam.
Dobra, lecimy freestyle, muszę tu sobie Monstera wziąć. Elo. Elo, stary leży najebany na wersalce. Stara trze ser sobie tu na tarce. Twój stary kręci się jak bęben w pralce. Rozjeżdżam se kurwy, wszystkie płaskie, jakbym jechał sobie walcem. Wjebałem się tutaj tańcem. Twój stary jest obsrańcem. Robię zygzak po zażyganej kurwa klatce. Potem ujebane palce. Cały plan napisałem sobie tu na kartce. Twoja stara niesie pierogi se w siatce. Elo, elo, trzy dwa zero. Kurwy fakery z tych, co się tutaj śmieją. A M G, A M G. Twoja stara kurwa kręci dupą jak napęd w D V D. Ona o mnie tutaj śni. Twój stary wypierdala przez okno. Elo, kurwy mokną. Lubię kurwy, lubię samotność. Elo, elo, streamek na Facebooku. Twój stary napierdala z łuku. Hokus pokus, czaruje sobie czary. Twoja stara robi sobie botoksem wary. Elo, elo, freestyle raz, dwa, trzy. Houdini znikasz ty. Siema, kupiłem sobie Volkswagena Passata. Twoja stara kurwa przypomina mi tu skrzata. Elo, pokazuję ci starego kurwa na wylatawcu. Siemanero. Puu! Dobra, chuj z tym.
Trzydzieści gwiazdek. Rudy Eminem.
O. Yo. Yo. Szobu dubu dubu, wchodzi grupa ci przez drzwi. Twój stary... Poczekaj. Coś innego, jakiś temat, dawaj jakiś temat. Kurwy z Roxy. Powiedz nie na kurwę z Roxy. Twój stary ma fajne... Chuj z tym! Inny beat. Dobra. Temat rzeka, ej. O. Leci temat rzeka. Łup. Od starego dostajesz tu lepa. Łup. Patrz jak dwa mi tu powieka. Łup. Okej. Raz. Raz. Ej. Temat rzeka jak Wisła. Twoja matka jest Wisła. Twój stary to jest y, szympans. Szympans. Twój stary pompuje banany. Elo. Twój stary jest tak stary, że jest zjebany. Dobra, chyba już koniec moich freestyle na dzisiaj. Ma jak to się nie uda, to idziemy już grać. Koniec. Dobra. <clears throat> Muszę pomyśleć, że jestem raperem. Smutnym raperem. Dobra. Nie mam siana, mój stary jest żulem. Właśnie tak, mój stary jest żulem. Nie mam nic, kurwa. Boże, ale jest mi smutno, kurwa, ja nie mam nic. Elo. Dobra. Ej, ej. Puk, puk, twoja stara puka mi do drzwi. W cztery lata robię chatę, no i A M G. Skurwysynu, kto tu o mnie śni? Twój stary widział mnie w M T V albo w T V. Hi, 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 hi. Obserwuje mnie C C T V.
Twój stary kurwa jest T T albo w C T. Yy, dobra, jeszcze raz, elo, dobra, <clears throat> okej. Dobra. Jestem raperem, kurwo, i tu nie mam nic. Nawet styl. Kurwa, zjebałem wszystko, miałem być raperem i...
Microphone muted.
O, to jest dobre, dobra, to mogę polecieć. Dobra, próbuję ostatni raz, jak nie wyjdzie, to już chuj. Dobra. Ech, dobra. Dobra.
Sulaniec dwa ewidentnie masz problem ze starym X D dwadzieścia złotych.
Tak. Ej, w bani mam nowe te teksty. Pierdolę Gucci i ten flexyn. Twój stary tu idzie do orkiestry. Mam problem ze starym. Eskry. No, muszę wyrzucić starego z moich tekstów. Ej. W bani non stop flexyn. Ej. Piszę non stop teksty. Ej. Nie porównuj mnie do jakiejś spedalonej beksy. Wow, robię sobie flow. Don Kulon, ale przyniósł tutaj sos. Wielki nos, Gucci Hugo Boss. Twoja stara mówi do mnie: o mój boś, o mój gość. Fajny gość. Twoja stara w karpiu ość. Wow. Dobra, jeszcze raz. O kurwa, co Piotrek wysłał. <clears throat> Free Sky, Mask Team, Slap God. O, nie słyszę siebie.
I'm always flexing.
Ej, mordo, diamentowe wiertło się tu wkręca. Dostaję bicik na YouTubie od doktora Pelca. Twoja matka, no znowu się zaczyna, nie, nie, nie mogę nie gadać, ej. To nie będzie freestyle o twojej matce. Zmieniam kurwa styl w swojej gadce. To nie będzie styl, nie, to nie będzie gadka twojej matce, kurwa, no wszystko się pierdoli, no wyjebane mam w ten freestyle zajebany. Co się ze mną dzieje? Psychicznie jestem chory na sta... Dobra, elo, wyjebane w to mam, elo. Czekaj. Obiecuję nie nawinę już o starym, który pije tu browary. Elo, jestem na to już za stary. dwa siedem. Jebany twój stary. Kurwa, nie mogę przestać o nim myśleć. Cały swój rapowy potencjał spierdoliłem o nawijaniu o starym.
Patrz, i lecimy sobie tu. Pa. Dostałem właśnie mefedron od pani Klary. No i kto wjeżdża? Właśnie. No to teraz patrz to. Elo. Elo. Jak zrobiłeś coś złego, to spodziewaj się tu kary. Wjeżdża z pasem kto? Twój stary. Twój stary, twój stary, twój stary. Twój stary, twój stary, twój stary. Elo. Wjeżdża twój stary. Właśnie może troszkę kawałek stary. Nowy beat. Coś innego. Aha. Dobra. Płyta o rodzicach nagrywana. Elo, elo. Jak zrobiłeś coś złego, to spodziewaj się tu kary. Wjeżdża z pasem najebany twój stary, to twój stary. To twój stary, to twój stary. Ej, ej, ej. Uśmiechnij się, mordeczko, nie bądź już taki nieśmiały. Łączy nas wszystko jedno, że mamy najebanych starych. Najebanych, najebanych starych, ej. Najebanych, najebanych starych. Mi też gadali, że mam za krótkie tu gacie, ale zgadnij, po kim je mam. Po tacie, sko, po tacie, po tacie, po tacie, po tacie. No już chuj z tym. Szka, szka, szka. Elo, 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 elo. Wow, nawika o starym jest tu już przeorana. Co? Więc wiesz, że twoja stara, twoja stara, pra! Twoja stara, twoja stara, pra! Elo, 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 elo. Ona C S R, gdzie? Na tarce, stary sobie jedzie gdzie? Walcem, o, walcem, twoja stara jest w umywalce, o! Kąpie się w umywalce, elo! Właśnie tak, stary. Cały czas słyszę tylko w głowie stary, twoja stara, stary, stary. Cały czas słyszę w głowie, nie potrafię innego wyrazu wymyślić. O. Co ja mogę robić z tym życiem? Może to się starzeję właśnie. Miałem ziomeczka, stary się tu nad nim znęcał. Miałem ziomeczka, dostał od starego merca benza, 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 benza. Miałem ziomeczka, który rzucał za trzy w kosz. Miałem twoją starą, która mówiła tu o boż, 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 o boż. I pierdolę twój francuski styl.
Sebastian Rokita wysłał sto gwiazdek.
Nie, nie ośmieszajmy się już, nie ośmieszajmy się.
Dawaj o starym po francusku iks de.
Pierdolę twój francuski freestyle, już wyjebany mam w tym francuski freestyle, kurwa, koniec z tym, grajmy już w ligę.